Cześć! Zapraszam Cię na dzisiejszą medytację. Intencją dzisiejszej praktyki jest szybka pomoc w chwilach napięcia i stresu. Jesteś tu, więc prawdopodobnie masz poczucie przytłoczenia. Być może doświadczasz jakiegoś rodzaju napięcia czy stresu spowodowanego trudnościami, których właśnie teraz doświadczasz. Zazwyczaj radzimy sobie z tym całkiem nieźle, ale czasem ilość zadań i wymagań powoduje prawdziwy zawrót głowy. Szczególnie środowisko pracy może być i często jest miejscem stresogennym. Wielozadaniowość, rozproszenie, trudne relacje, terminy. Umysł zdaje się pracować, a myśli błądzić nie tam, gdzie byśmy chcieli. A gdyby tak wyłączyć się na kilka minut i dać umysłowi odpocząć, zebrać siły, odbudować zasoby, to tak jakby odłożyć na chwilę ciężar, który dźwigamy, dać odpocząć dłoni czy ramieniu i z nowymi siłami po niego sięgnąć. Zapraszam Cię do medytacji, w której możesz doświadczyć właśnie tego. Medytacja oddech i ciało. Poczuj swoje ciało. Poczuj, jak stabilnie spoczywa na podłożu. Jeśli stoisz, to poczuj, że ciało jest zakorzenione w podłożu. Jeśli siedzisz, poczuj miejsca, w których twoje ciało dotyka do krzesła czy poduszki. Wyciągnij kręgosłup w górę i rozluźnij resztę ciała. W poczuciu świadomego, osadzonego, stabilnego ciała zacznij zwracać się ku oddechowi, który w tej chwili płynie w twoim ciele. Twoje ciało oddycha, a ty możesz uświadamiać sobie każdy ruch ciała związany z wdychaniem i wydychaniem powietrza. Przez parę oddechów uświadamiaj sobie doznania związane z wdechem. Skupiaj uwagę na wdechu rozluźniając ją na wydechu. A teraz przez kilka kolejnych oddechów bardziej odczuwaj wydech, zapoznając się ze wzorem doznań z ciała związanych z wydychaniem. A teraz połącz te dwa wzorce doznań wdechu i wydechu. Świadomy wdech i świadomy wydech. Robiąc kolejny świadomy wydech, pozostaw uwagę w ciele. Zobacz, jak czuje się teraz twoje ciało. Czy są w nim miejsca, które są zrelaksowane, przestrzenne, otwarte, ale mogą też być nimi miejsca, które są napięte, w których czujesz dyskomfort. Do tych trudniejszych miejsc możesz oddychać, robiąc wdech w sam środek tego dyskomfortu i wydychając z tego miejsca. Pamiętaj, że nie chcemy nic zmieniać w naszym doświadczeniu, tylko chcemy być z tymi doznaniami, które być może nie są przyjemne w sposób życzliwy, współczujący, nie zaprzeczając im. Z wydechem otwierając się na nie i z wydechem rozluźniając się wokół nich. I z kolejnym wydechem znów poczuj swoje ciało, ciało, które stoi lub siedzi, które jest stabilne, ciężkie, poruszane jedynie przepływem oddechu. Twoim oddechem świadomie oddychaj.
Dziękuję Ci za dzisiejszą medytację i do usłyszenia następnym razem.